Dzień dobry Państwu, Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna. Jesteśmy w Krakowie na Open Eyes Economy Summit dwa tysiące dwudziesty dwa, a ze mną w studio Marta Ekner, przewodnicząca Samorządu Studentów S G H.
Dzień dobry, bardzo miło.
A co studenci robią na takiej konferencji? Czego chcą się dowiedzieć?
Studenci, uczestnicząc w takiej konferencji, przede wszystkim chcą dowiedzieć się, jakie panują trendy na takim globalnym rynku biznesu czy takim e, gospodarczym. Chcielibyśmy również wziąć udział e, aktywny i bierny podczas jakby słuchaniu paneli. Teraz bardzo, bardzo ciekawą, ciekawą taką ścieżką e, jest miasto przyszłości, gdzie właśnie e, wielu młodych ludzi będzie wypowiadało się na temat tego, jakie jest ich wyobrażenie, jak chcieliby, w jakim mieście chcieliby żyć e, właśnie w, w ciągu najbliższych, w ciągu tych dalszych lat.
Mhm. A Szkoła Główna Handlowa to szkoła, która e, kształci właśnie liderów gospodarki, liderów ekonomii. E, czy te tematy to są tematy, o których młodzi ludzie dzisiaj rozmawiają? Czy tematy związane z klimatem, z gospodarką, z inflacją, e, no, z trudnościami gospodarczymi to jest to, co jest w codziennych waszych dyskusjach?
Tak, no tutaj e, wydaje mi się, że i poprzez to, że właśnie studiujemy, studiujemy właśnie na uczelni e, takiej ekonomicznej i takiej uczelni biznesowej, e, i również dlatego, że są to tematy moim zdaniem takiej nieodłącznej e, debaty publicznej, czy to niekoniecznie wśród jakichś ekonomistów i studentów ekonomii, ale i również studentów każdego innego kierunku, dlatego że inflacja, zrównoważony rozwój, biznes są to rzeczy, które dotyczą nas wszystkich i które przeplatają się ze sobą.
Mhm. Rozmawiałem dzisiaj tutaj z dyrektorami, prezesami różnych firm o rynku pracy. A bardzo wiele podkreślali, jak to stawiają na zrównoważony rozwój, na to, żeby być organizacją inkluzywną, włączającą, żeby zapewnić równość. Byłem ciekaw, jak na to właśnie patrzą młodzi ludzie, którzy szukają pracy, którzy są albo teraz zaczynają jakieś różne zajęcia studenckie, albo niedługo wejdą na ten rynek już pełnoetatowej pracy, kiedy zaczną swoją pierwszą poważną, nie mówię, że te studenckie nie są poważne, no ale najczęściej nie są pełnoetatowe, w tym sensie swoją pracę już na rynku takim no, bardzo konkurencyjnym. Na co zwracacie uwagę, wybierając pracodawcę, szukając swojego pierwszego, drugiego czy trzeciego pracodawcy, no ale już właśnie po studiach?
Tak, no tutaj, tak jak Pan wspomniał, my zwracamy bardzo uwagę. My jesteśmy takim młodym pokoleniem, które jest wymagające. Wydaje mi się, że też taka świadomość nas jako młodych ludzi, którzy wkraczają na rynek pracy, którzy wiedzą, czego chcą, ona stale rośnie i jest zdecydowanie większa niż na przestrzeni ostatnich kilku lat. I tutaj właśnie My wybierając pierwszą, pierwszą czy już kolejną pracę, zwracamy nie tylko uwagę na to, jakie będą wynagrodzenia finansowe, ale zwracamy właśnie również na te cele i aspekty zrównoważonego rozwoju, czyli jak firma podchodzi do, do etyki zatrudnienia, do E S G, jak traktuje swoich pracowników, jakie są jej długoterminowe plany, czy wypełnia te długoterminowe plany. Właśnie tutaj um, wydaje mi się, że nastąpiła spora zmiana, dlatego że tak jak już rozmawiałam z, z osobami, które kiedyś jednak wkraczały na ten rynek pracy, to jednak głównie ten aspekt finansowy dominował, a teraz stajemy się coraz bardziej tacy świadomi i wydaje mi się odpowiedzialni też tego, co, co dzieje się dookoła, no bo musimy przyznać, że ym, zmiany klimatyczne jednak dzieją się, to, to jest na naszych oczach i to nas dotyczy. I chcielibyśmy właśnie móc mieć wpływ poprzez chociażby wybieranie odpowiedzialnego, odpowiedzialnego, odpowiedzialne miejsce pracy.
Mhm. Jak się studiuje na S G H?
<laughs> No, bardzo podchwytliwe pytanie, ale ym, uważam, że studiowanie w S G H ym, jest bardzo taką dobrą rzeczą, żeby nauczyć się właśnie odpowiedzialności i brania, brania odpowiedzialności za siebie oraz za otoczenie. Tutaj idąc do S G H, ona, ta uczelnia się bardzo różni, czy to wśród, wśród uczelni ekonomicznych, czy ogólnych. Tutaj idziemy na pierwszy rok, który jest ogólny, mamy jeszcze możliwość takiego rozpatrzenia się w tym, co nas interesuje, a później wybieramy ścieżkę, którą byśmy chcieli podążać. Kolejną kwestią jest to, że jednak nasza kadra akademicka, ona nie jest tylko osadzona w tym świecie nauki. My tutaj mamy wielu profesorów, wielu wykładowców, którzy pracują w Narodowym Banku Polskim czy na giełdzie papierów wartościowych, gdzie jednak ten świat akademicki bardzo przeplata się ze światem biznesu. I wydaje mi się, że też e, dzięki temu, dzięki temu, że mamy takie inspiracje wśród takich e, biznesowych wykładowców, mamy bardzo silnie e, rozwiniętą działalność organizacji studenckich. U nas ich działa około czterdziestu, gdzie jednak ten kontakt ze światem biznesowym, pozyskiwanie partnerów, y, współpraca, organizowanie różnych kongresów y, daje nam bardzo dużo, jeśli chodzi i o kompetencje przyszłości, i o y, później znalezienie jakiegoś zatrudnienia.
Mhm. A jak dzisiejsza sytuacja gospodarcza, ekonomiczna, inflacja, e, kłopoty z kredytami, e, czy to jest coś, o czym młodzi ludzie rozmawiają, czym się przejmują, czy jeszcze mam czas, jestem studentem?
Nie, właśnie tutaj rozmawiamy o tym. Teraz bardzo poważnym problemem jest to, jak wygląda sytuacja na rynku mieszkaniowym. Dlatego, że wielu z nas studiujących w S G H, no i ogólnie wydaje mi się, że w Warszawie, jest spoza Warszawy. Musi wynajmować mieszkanie albo ewentualnie kupić. Ceny poszły bardzo do góry i wielu studentów, których było stać na wynajem jakiejś kawalerki w miarę dobrej lokalizacji, musi albo szukać jakichś akademików, o które też jest ciężko, albo szukać jakichś osób do współwynajmowania mieszkania. Tutaj właśnie też zauważyliśmy, że wiele studentów podejmuje pracę zdecydowanie wcześniej, już nawet na, na pierwszym roku studiów.
A na drugim to już mi się wydaje, że to jest po prostu taki standard.
No dobrze. A jak wygląda tak poza tym życie studenta? No poza tym, że się uczycie, że musicie trochę pracować, to, to jak teraz wygląda życie studenta?
To jest bardzo podchwytliwe pytanie. <laughs>
O, już drugie mi się udało tak zadać.
Nie, ale życie studenta właśnie, ja mogę się wypowiedzieć, jak wygląda życie takiego typowego studenta S G H i ono właśnie toczy się głównie wśród tych organizacji studenckich. Jakby my, należąc do organizacji studenckiej, czujemy przynależność do takiej rodziny i my tak jakby w ramach tej organizacji spędzamy cały nasz czas i całe nasze życie. Na przykład jak próbujemy organizować jakiś kongres, jakieś panele, to oprócz takiego aspektu merytorycznego, takiej współpracy, my też często się spotykamy na jakieś narady, na rozmowy, na integrację, po prostu nawiązujemy ten kontakt między sobą, czyli nawiązujemy tak jakby taką silną sieć kontaktów, która później też, dzięki której później nam też jest łatwiej znaleźć pracę, czy na przykład założyć firmę.
Mhm.
Bardzo często jest tak, że studenci S G H, którzy kiedyś razem współpracowali przy czymś, później zakładają jakiś startup.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Proszę Państwa, o tym właśnie, jak wygląda życie studenta i e, o tym, na co młodzi ludzie obecnie zwracają uwagę, rozmawiałem z panią Martą Ekner, z przewodniczącą samorządów Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie.